Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w środę 20 kwietnia i zapraszam do oglądania aktualności. Za nami święta wielkanocne. W tym roku pogoda dopisała, była prawdziwie wiosenna, mieszkańcy korzystali ze spacerów, było spokojnie. Więcej na ten temat w magazynie służb mundurowych. A teraz wracamy do wydarzeń bieżących. We wtorek na zdalnej sesji obradowali radni miasta. Była to sesja nadzwyczajna zwołana na wniosek burmistrza. Miasto pomoże w kupnie nowego radiowozu dla Komendy Powiatowej Policji w Szczecinku. Dofinansowanie do tego nowego zadania inwestycyjnego wynosi 130 tysięcy złotych. Decyzję w tej sprawie podjęli radni podczas zdalnej sesji Rady Miasta. Podczas obrad zapadła również decyzja w sprawie zakresu pomocy udzielanej obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa. Dziś ze szczecineckiego starostwa wyruszył konwój z darami dla Ukrainy. Jest to wspólna akcja zorganizowana przez powiat szczecinecki i gminę Biały Bór. Cztery wypełnione po brzegi busy pojechały do miejscowości Grójec pod Warszawą, gdzie nastąpi przeładunek darów. Stamtąd transport trafi już bezpośrednio do kraju objętego wojną.
Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie na wspólnej, krótkiej konferencji prasowej Powiatu Szczecineckiego i Gminy Biały Bór. Jak Państwo wiecie, Powiat Szczecinecki i Gmina Biały Bór pomagają obywatelom Ukrainy nie tylko tym, którzy przebywają na terenie naszego powiatu, ale również tym, którzy zostali na terenie swojej ojczyzny i walczą w jej obronie. Dosłownie za kilka chwil wyjedzie konwój z darami pomocowymi, ponad 2 tony różnego rodzaju artykułów chemicznych, technicznych, spożywczych trafi do Grójca, tam nastąpi przeładunek i te towary trafią bezpośrednio już do kraju objętego wojną. Drodzy Państwo, a za kierownicami aut zasiądą m.in. pan starosta Krzysztof Lis, pan burmistrz Białego Boru Paweł Mikołajewski, kierownik Zakładu Obsługi Nieruchomości pan Sławek Elegańczyk, dyrektor Centrum Edukacji Ekologicznej i Rewitalizacji Jezior pan Radosław Wąs oraz Remigiusz Grochowski, wiceprezes Stowarzyszenia Porozumienie Samorządowe. Pozwólcie Państwo, że teraz oddam głos panu staroście. Panie starosto, prosimy bardzo.
Proszę Państwa, pomysł związany z zorganizowaniem transportu to pomysł Pawła, burmistrza Białego Boru, ponieważ miał mieć współpracę, będzie miał współpracę z tą gminą Biała Krynica, więc oprócz tego, że pomagamy na terenie powiatu szczecineckiego uchodźcom i wszystkie samorządy w tym uczestniczą, Ogłosiliśmy taki prośbę, apel na Facebooku i mniej więcej to właśnie z tego apelu wyszły nam, zakładaliśmy jeden, może dwa transporty, wyszły nam cztery busy związane z transportem, o czym pan Piotr powiedział. Też oczywiście zaproponowaliśmy, aby to chętne osoby jechały tam. No, tylu się osób zgłosiło i te osoby jadą, natomiast jest to nasza pomoc taka zorganizowana spontanicznie, bo jest część transportu z gminy Borne Sulinowo, tam Ośrodek Sportu i Rekreacji zorganizował różnego rodzaju takie dary dla uchodźców czy dla tego transportu. Wiem, że nawet w niektórym chyba tam jakaś lornetka jest, takie inne materiały. Mamy pampersy, mamy żywność. Oczywiście ta żywność jest długotrwała, czyli są i konserwy, i makarony, i różnego rodzaju środki higieniczne. Są również ubrania, ale też w ramach lokalnej grupy działania, ponieważ mamy przy lokalnej grupie działania otwarte specjalne konto, <clears throat> sfinansowaliśmy zakup 100 kocy. Mało tego, z tych środków finansowych finansujemy wyjazd ten dzisiaj, czyli koszty związane z paliwem, więc nie są to żadne środki publiczne, które wydaje jeden czy drugi samorząd i w ten sposób chcemy pomóc tym, którzy jeszcze nie trafili do Polski, jeszcze nie stali się uchodźcami, a na pewno w tej społeczności potrzebują wsparcia i wydaje się, że właśnie taka formuła jest jak najbardziej potrzebna. Jest to dar powiatu szczecineckiego, mieszkańców powiatu szczecineckiego na rzecz tych wszystkich, którzy potrzebują wszelkiej pomocy, ale pomysł Pawła i tu zareagowaliśmy wspólnie na to przedsięwzięcie.
Dziękuję, panie starosto, panie burmistrzu, bardzo prosimy.
Tak, Biała Krynica to jest niewielka miejscowość, około 2000 mieszkańców, gdzie jest dodatkowo tych wewnętrznych uchodźców ponad 1000 osób. Ja jestem w stałym kontakcie z merem tej miejscowości i powiem szczerze, oni są niezwykle wdzięczni, ponieważ no, muszą tych wszystkich ludzi wykarmić. Te 4 busy to jest tak naprawdę kilkadziesiąt tysięcy złotych. To jest cała wartość tych materiałów, tych środków, które tam dostarczymy. Nie jest to zbytnio możliwe, żebyśmy sami przejeżdżali dzisiaj przez granicę, jechali aż za Łuck, bo to nie jest już do końca bezpieczne, ale tak jesteśmy tutaj z nimi umówieni właśnie, że przy wykorzystaniu kierowcy z Białej Krynicy, który przyjeżdża z towarem do Polski, on zabiera potem ten towar od nas. Naprawdę ci ludzie są bardzo mocno zdeterminowani, dziękują nam bardzo. Jeszcze wczoraj wieczorem pisałem z merem tej miejscowości. No, ta pani bardzo by chciała, żebyśmy już w pokojowych warunkach mogli się spotkać i wiecie, to jest ogromny dar serca. To, że my jedziemy sami też osobiście, to jest właśnie kwestia tego, że naprawdę nam zależy, bo wiemy, że ta pomoc jest potrzebna nie tylko tutaj, ale również Na Ukrainie, bo ci wewnętrzni uchodźcy to dzisiaj jest chyba równie ogromny problem dla nich, dlatego żeby samodzielnie utrzymać tych wszystkich ludzi, koce właśnie, żywność, te podstawowe artykuły przemysłowe, to jest coś, co dzisiaj staje się bezcenne. Dla nas, tych naszych zbiórek, bo tak jak tutaj kolega starosta powiedział, to są wszystko pieniądze ze zbiórek. My nie poświęcamy tutaj pieniędzy publicznych, żeby ktoś jeszcze nie miał być może jakichś tam pretensji. To są wszystko zebrane przez nas pieniądze, to jest nasz wolontariacki czas, to jest nasze zaangażowanie i chęć naprawdę pomocy zwykłym ludziom, bo to jest chyba dzisiaj najbardziej potrzebne.
Dziękujemy, panie burmistrzu. Szanowni Państwo, jest również z nami pełnomocnik do spraw uchodźców, pan Włodzimierz Film. Panie Włodzimierzu, poprosimy jeszcze o kilka słów.
Tak jak przed chwileczką powiedział pan burmistrz Paweł Mikołajewski, są to pieniądze ze zbiórek, a więc to jest ten potężny dar serca, z którym spotykamy się od 24 lutego, kiedy zaczęła się pełnowymiarowa agresja Rosji na Ukrainę. Dzisiaj mamy 56. dzień tej wojny. Ona weszła w zupełnie inną fazę, więc czekamy na dalszy rozwój wypadków, oby one potoczyły się po myśli Ukrainy i po myśli tych wszystkich, którzy wspierają Ukrainę. Każdy gest pomocy Ukrainie jest bardzo dobrze przyjmowany przez społeczność ukraińską, zarówno w Ukrainie, jak i przez Ukraińców, którzy żyją po całym świecie i którzy włączają się również w tę pomoc. Ja ze swojej strony chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, aby ten dzisiejszy konwój przed świętami wielkanocnymi chrześcijan obrządku wschodniego wyjechał w Ukrainę. Jest to bardzo piękny gest, tak jak mówiłem, dar serca nas wszystkich tutaj z powiatu szczecineckiego i <clears throat> niech ten dar serca niesie również tę nadzieję, która rodzi się również ze świętami Zmartwychwstania Chrystusa.
Właśnie specjalnie chcieliśmy zrobić ten konwój przed świętami, więc to jest w tym wielkim tygodniu i na pewno te wszystkie dary w jakiś tam sposób wesprzą tych potrzebujących.
Pogoda sprawia, że na trasy wyjeżdżają rowerzyści. Również Samorządowa Agencja Promocji i Kultury postanowiła wspomóc rowerzystów, organizując rajd wiosenny. Młodzi rowerzyści spotkali się w Sapiku przy ulicy Kilińskiego, przejechali parkiem do hali Ślusarnia, gdzie przy ognisku zakończyli wiosenne spotkanie.
Jest z nami dzisiaj około 200 osób, uczniów szkół podstawowych w Szczecinku. A z jakiej okazji? Dzisiaj zorganizowaliśmy pierwszy wiosenny rajd rowerowy. Dystans jest krótki, bo około 3 km, ale mieliśmy jakby na celu zapoczątkowanie tego sezonu rowerowego w Szczecinku i namówienie młodych ludzi do tej aktywności na świeżym powietrzu. Jesteśmy szczęśliwi, że tylu uczniów jest z nami mimo pogody za oknem. I co? Teraz na terenie ślusarni będziemy się dobrze bawić, będą konkursy, quizy, ognisko, ciepła herbata.
Ile ma najmłodszy uczestnik, jeżeli pani w ogóle wie?
Z trzeciej klasy podstawowej. Najmłodsi są z trzeciej klasy.
A najstarsi?
To już ósma, bo jakby szkoły podstawowe.
Jeździcie na co dzień na rowerach?
No nie za bardzo.
A ty jeździsz codziennie na rowerze?
Nie.
A jak często jeździcie?
No, teraz jak była zima, to nie jeździłam, bo nie miałam warunków, ale teraz jeżdżę coraz częściej z tatą.
A lubicie jeździć?
Tak, ja lubię bardzo jeździć.
A cieszycie się, że będziecie się świetnie bawić?
Tak. Znam tu stąd bardzo dużo osób i mam nadzieję, że jeszcze się do nich odezwę, jak tu jestem.
W najbliższą niedzielę Wojskowe Koło PTTK w Jarusy organizuje rajd Leśne Ścieżki. Odbędzie się on na dwóch trasach, rowerowej i pieszej. Zbiórka o 10:30 przy dworcu PKP. Piechurzy pokonają trasę około 5 km, a rowerzyści około 28 km. Obie grupy spotkają się na terenie rekreacyjnym przy parafii Świętego Franciszka z Asyżu.
Zapraszam miłośników aktywnego wypoczynku na kolejną naszą cykliczną imprezę. Na dwudyscyplinowy rajd pod hasłem Leśne Ścieżki. Rajd odbędzie się w najbliższą niedzielę, 24 kwietnia. Zbiórka chętnych o godzinie 10:30 przed dworcem PKS, PKP, no bo niektórzy czasami się jeszcze zastanawiają, gdzie ten dworzec PKS jest. Po sąsiedzku dworca PKP. Tam zbiórka o 10:30. Uczestnicy udadzą się na dwie trasy. Na trasę rowerową około 23 km i na trasę pieszą. Jedna i druga trasa zahaczy o fragmenty, nie o całe, ale o fragmenty szlaku testamentu papieża Jana Pawła II i zakończenie przy parafii świętego Franciszka z Asyżu. Tam będzie tradycyjnie ognisko, będzie pieczenie kiełbasek, będą konkursy rekreacyjne. Tradycyjnie również będziemy zbierali pieniążki do skarbonki, przekażemy tą kwotę na hospicjum, które jest w potrzebie jak zawsze i każdy grosz, jak powiedział proboszcz, się przyda. Tak więc to nasza najbliższa impreza. Niedziela, 24 kwietnia, 10:30, zbiórka przed dworcem PKS-u. Zapisy w siedzibie koła PTTK w Jarosy oraz Centrum Informacji Turystycznej. Symboliczne 5 zł członkowie PTTK, 8 zł niezrzeszeni. Polecam, zapraszam i oczywiście zapewniam wiosenną, piękną, słoneczną pogodę.
Również w niedzielę po raz 38 odbędzie się bieg uliczny Memoriał Winanda Osińskiego. Przed biegiem głównym, który rozpocznie się o godzinie 13, odbędą się biegi młodzieżowe. W związku z biegiem w niedzielę przewidziane są utrudnienia w ruchu ulicznym w Szczecinku.
Taka perła w koronie Ośrodka Sportu Rekreacji, najważniejsza impreza nasza w ciągu roku odbędzie się na koniec kwietnia, tak jak Pan wspomniał, 24 kwietnia. Od godziny 9 wracają biegi młodzieżowe po tych wszystkich pandemiach nieszczęśliwych i różnych biegach, które odbywały się w węższym zakresie. Tutaj, tak jak sobie mieszkańcy to przypomną, zawsze było tak, że o 9 najmłodsi, później coraz starsi uczniowie, o godzinie 12 bieg dzieci z rodzicami, a o 13 już bieg główny na 10 km ulicami miasta. Więc od 9 tutaj też ważna uwaga, utrudnienia w ruchu tego dnia oczywiście od godziny 9 tutaj na styku Osiru, ulica Mickiewicza Piłsudskiego, a później mniej więcej od południa, no to trzeba szykować się na większe utrudnienia w całym mieście.
Ale no, robimy to dla mieszkańców. W tej chwili 420 opłaconych uczestników biegu głównego. Szacujemy, że około 500 stawi się na starcie.
Czyli są jeszcze wolne miejsca.
Inaczej, zapisy zostały zamknięte, natomiast przez to, że ten limit mieliśmy ustalony na 500 osób, jeśli ktoś się zwróci do OSiR-u, czy jeszcze może się dopisać, to takie ostatnie miejsca rzeczywiście zostały i te zapisy przyjmujemy. Tak samo jeszcze zapisy na biegi młodzieżowe. Warto, bo dużo też nagród, które będą losowane wśród uczestników, to sprzęt elektroniczny wysokiej klasy, PlayStation, a w biegu głównym również nagrody w sklepie biegacza dla wszystkich uczestników, także praktycznie każdy, który wystartuje, może wyjść z pełnymi torbami z terenu OSiR-u. A żeby nie wychodził za szybko, to też taka nowość o godzinie 15 mniej więcej tutaj na terenie płyty głównej, na parkingu Stadionu Miejskiego robimy taki mini koncert z udziałem szczecineckich zespołów Duofix, Coco Bongo, Amnestia, po to, żeby właśnie ci biegacze, kończąc bieg, mieli możliwość zjeść ciepły posiłek, jeszcze chwilę się rozerwać i tak od godziny 15 do 17 zwieńczymy to wszystko koncertem.
No, ten koncert to nowość, tego do tej pory przy okazji takich biegów nie było.
No tak, bo tak zawsze staramy się gdzieś coś urozmaicić i nasza ocena była taka, dwie, trzy takie najważniejsze zmiany to w biegu głównym mogą startować zawodnicy od 16 roku życia, zwykle było to od 18. Zrezygnowaliśmy z biegów młodzieżowych najstarszych grup, bo ich było już najmniej. Poza tym, jeśli ktoś uprawia biegi, to zdecydowanie chętniej wystartuje na 10 km. A trzecia rzecz, zawsze było tak, że kończyły się dekoracje, było losowanie nagród i wszyscy gdzieś tak pozostawali niezagospodarowani, rozstawali się w takim poczuciu, że jeszcze chętnie by zostali, a już nie było przyczyn, stąd ten pomysł na przedłużenie tej imprezy o te kilka chwil właśnie koncertem.
Czyli w każdym biegu coś nowego i niech tak zostanie.
No tak, 38. edycja i no nie sztuką byłoby co roku powielać to samo, zawsze no, liczymy, że tych edycji będzie dużo więcej i każda będzie przynosiła jakieś nowości.
Szlakiem pomorskich rodów szlacheckich to tytuł kolejnego spotkania w ramach projektu Szczecinek, jakiego nie znamy, które poprowadzi Mateusz Zacharewicz z Muzeum Regionalnego w Szczecinku. Spotkanie odbędzie się 27 kwietnia o godzinie 16:30 w Centrum Konferencyjnym Zamek. Tematem zajęć będzie historia kilku pomorskich rodów mających swoje posiadłości w okolicach Szczecinka. To była ostatnia informacja w dzisiejszych aktualnościach. W dalszej części programu po reklamach zobaczymy, jak przebiegały święta w raportach służb mundurowych. Kolejną pozycją naszego dzisiejszego programu będą archiwizje, a nasz program zakończy magazyn telewizji lokalnych i regionalnych. Do zobaczenia.